Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Zaplik Polska, to jest kolejny odcinek serii Let's Play Half-Life dwa. Powiedziałem to strasznie szybko, nie wiem czemu, ciągle mówię na jednym wdechu je. Ale długo. <laughs> Ach, dobra, mogę już zrobić wydech. E, idziemy tutaj, tak? Tunelem? Bodajże. Dobra. Tutaj. Uu. Nie chciałbym tam spaść. Trochę, trochę, trochę głęboko. O, coś tam się coś... Nie, dobra, myślałem. Takie, takie dziwne dźwięki są. Ja nie wiem, skąd one pochodzą. Kurde. Znowu mi się laser w myszce zakurzył, przepraszam. Ale nic na to nie poradzę. Co tu mamy? Nic tu nie mamy. Pewnie zaraz będą znowu te pieprzone cosie. Nie wiem, jak to się nazywa, ja to mówię pająki.
Someone's coming.
Siema.
You there! Stop where you are! Stay on the rocks!
Nie.
Don't... Idiot! Walking on the sand brings antlions!
Eee, ja nigdy nikogo nie słucham.
Dear God. Poor Laszlo! The finest mind of his generation! To come to such an end. We were heading for the Vortigaunt camp, hoping to pick up some bug baits so these damn things would leave us alone.
A gdzie? A to on.
But without Laszlo, what's the point?
Ja jestem Gordon Freeman.
I know you tried to help. I'll stay with him a while. There's something I have to do. Go ahead. I hope you have better luck than we had.
A ja tu bym mógł pomóc.
Remember to stay off the sand. The antlions are edgy right now.
Dobra, teraz pora na dziwny parkour. Bardzo dziwny. Weźmiemy sobie. Co to? Fajne. To chcemy. Co to jest? Jakieś ammo? Nie wiem, w każdym razie. Yy, może jakoś tak... Nie wiem, jak to zrobić. Na karton. <laughs> Nie!
Nie wyszło. Miało być inaczej, ale co z tego. Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Se przeładuję. Nie ten klawisz, nie E, nie E, tylko R. O. Zdradliwe miejsce, ciężko było uniknąć piasku. O kurde. Yeah, jaki parkour. Tutaj, o, tam widzę trochę szczęść. Gdzie tu mi się pól telepoces tam, telepoczesz. Chodźcie, skrzyneczki. No chodź, chodź. Siup. Ty. Ty. I trochę ammo. No chodź, ammo, chodź. Jedno ammo. Tam jeszcze jedno jest. Dawać mi to. O, pełny. Pełny. Szkoda, że nie można tak jak się ma takiego granata takiego, jak teraz był przed chwilą, to że nie można no, jakoś go, nie wiem, że jak się rzuca, to tak normalnie gravity gunem, to że on nie wybucha. To byłoby super. No ale tak nie ma. Może w Half-Life trzy takie coś będzie. Wow, szczęście. Wow, to było. Ptaszki. Słodziutkie. Ugh. I tu. I ślicznie. Dotykam piasku. Pewnie omijam całą masę lambd i zna... O shit. A nie, myślałem. Bo tak jakby wdepnąłem na piach, ale chyba za krótko, żeby coś się zdążyło tam. Co tam jest? O, tam by się przydało pójść. To jest, to jest tu miejscu. Pójdźmy tam więc. No tam nic nie ma, bo ja teraz tam idę, a jak idę, to znaczy, że nic nie będzie. No, czy gdzie? Tu. Nie, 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 nie. O tak. I teraz tutaj trochę bliżej. O shit, o shit. Jeden wyszedł. Hell yeah. To było super śliczne. Da-da! Ja tu mam teraz trafienia. O Jesus Christ. Mój kartonik. Chodź tutaj ze mną. O! O! Akurat nie ja tych złych, no to jest sorry. Szkoda, że zostawiłem ich. <laughs> Na pasce losu. Może tu jest coś ciekawszego. Nie, samo ammo. Może tam?
W którą stronę teraz idziemy tutaj? Jezus Maria, na karton! Jak pięknie. O shit. O shit, o shit, o shit. Już taki gruby Gordon Freeman jest, że jak stanie na piasku, to się trzęsie. Znaczy jak stanie na tym, to się wszystko trzęsie, a jak ja teraz mam tam wejść? Tędy i... i dupa. Mm. Kurde, no, na to nie pomyślałem. Że to będzie trzeba jakoś wrócić. Chodźmy tu. Jakaś inna kładka jeszcze mi się przydała. Tak. Teraz na to. Na krawędzi będziemy. Przez cały czas. Hopla. Widzicie, jakie to jest ryzyko, jaka adrenalina. Jest, pięknie. Eee, teraz tak. Aha, bo my byśmy doszli tutaj i tu. My sobie pójdziemy tędy. I co tu jest? To ten most raczej się do niczego nie nadaje. Chociaż może jak to wezmę, to coś się stanie. Chodź skrzynia. Takiej dużej skrzyni jeszcze nie widziałem w tej grze. O Jezus Maria. O, o to się pulta. Ja mam tam do góry. Hmm, to muszę jakoś zapultać w tą stronę, nie? I jop. I tu są od tego cegłówki. Jedna cegłówka. Nie wiem, ile cegłówek waży. Ewentualnie można byłoby sprawdzić, ile on waży kamieni. To będzie pewnie na przełomie dziewięciu a dziesięciu. Jeżeli ktoś nie wie, to jest taka miara wagi, jak kamienie, autentycznie. I jeżeli ktoś ma konwerter w telefonie albo coś takiego, to polecam sobie sprawdzić, ile ważycie kamieni. Bo na przykład mi wyszło coś, nie pamiętam. Rowerek! Chodź! Chodź, rowerek. Dopiero teraz zauważyłem, to jest rowerek. Ihi, to jest drugi. Idziemy na przejażdżkę. Mamy dwa rowerki już. Ale jest taki forever alone, więc dwa rowerki mi się nie przydadzą. To to ammo. O, to jak, jak dobrze, jak dobrze. Ciebie nie chcę, ciebie nie chcę, ciebie chcę. Ciebie nie chcę. O nie, ty wracaj! A nie, tam było S M G. Yy, znowu problem. <gasps> Aś! Cóż za parkour. O, tam jeszcze są szuplajsy. No chodź trochę bliżej. <laughs> Drzwi. Zobaczcie, jaka to jest strategia, to trzeba sobie drogę układać samemu. To jest R P G. Sam wybierasz drogę. Chodź, łódeczka, co tu masz? O, troszkę życia. Jakaś tarcza. Co to jest? Ammo do pistoletu chyba. Nie wiem. Dobra, teraz gdzie? Teraz tam się przemieszczamy.
No chodź tu. Patrz, tam jest jeszcze więcej różnych takich fajnych. O! Szedł, no. Najgorsze jest też to, jeszcze jest to, że jak takie dziadostwa ci wyjdą, to jeszcze spychają na piasek. Więc nawet jak się już z powrotem wejdzie na jakąś swoją kładkę, czy coś, to one lubią z powrotem tam zepchnąć. Straciłem jedno życie, tutaj na przykład widzę, ciebie nie chcę. No co wy macie z tym? Strzelby tylko są. Dobra, chodź. Ja tam tarczę jeszcze widzę, ja chcę tą tarczę. Nie ty. I tarcza jest tu. Patrz, dwa naraz, no. Chodź, chodź, chodź. Jezu. Jeszcze jedna była tarcza. No, schowała się, dobra. A jakoś tutaj. Dobra. I jesteśmy z powrotem na tej górce. I super, bo myślałem, że będzie jakoś trudniej, to jakoś trzeba wy, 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 wymyślać sobie swoją drogę. Może... O, jest. Chodź, chodź, chodź. No chodź. Na hop go. Hop. O, mam sto tarczy. Puh. No proszę. A tego to bym się nigdy nie spodziewał. Jesteśmy w jakiejś wiosce. O kurde, to był huk. Tą gigantyczną szafę. Jak tam się dostać? Ja tam widzę skrzynkę. Ale mam całe to ammo, ale tu są jeszcze jakieś skrzynki. Tam jest lambda. O, ja tam muszę jakoś dostać. Tędy tutaj. Czyli idziemy jakoś... Nie, o nie, nie spadaj na piasek. Nie spadaj. Nie, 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 nie. Postawmy sobie kładkę. Czekaj, muszę ciebie jakoś tak złapać. Boże święty. O, tą dechę użyję. Moment, tylko muszę złapać się jakoś tak bardziej. O. I teraz... Oj, sorry, ja uderzałem przez cały czas słuchawką o mikrofon. Sorry. No a ty co takie jakieś... Gdzie mi dojść w ogóle? O Jezus Maria. Tu do tego mostu. Tak. I tu. O.
Wjeżdżamy tu. No chodźcie drzwi. Zawsze raźni z drzwiami. Teraz mi się skrzynia przypala. Zresztą nie, tu wskoczę. Ha! Dobra, tu jest ten domek. Tam jest ta lambda. Jestem z drugiej strony. To, to już jest postęp. Tu byłem. Zobaczcie, że ciągle jestem w nowych miejscach. Ale jak ja mam się... Co to jest? Co to dziwne. Jak ja się mam dostać tam? Że mogę sobie to po prostu przyciągnąć. Wątpię, żeby dało się to jakoś inaczej. Jakieś wejście? Może jakbym przeskoczył z tego, z tej łódki, na ten kamień. Z tego na to. I... Boże, myślałem, że coś wchodzi. Może naprawdę coś wchodzi. No, wskakuj na to. Nie zawieszaj się. No, Boże, skocz! Matko święta. Dobra. Na to. I z tego jakimś cudem na to. Teraz mogę tu przejść i... i... Aha. What? Nie mówcie mi, że tu się nie zmieszczę. A, jest, zmieściłem się. Tu jest lambda. No co jest przecież? Może na dachu? Mm. Nie, tutaj ja raczej nie zajdę nigdy. A to nie wiem. A, idziemy stąd. Teraz gdzie? Gdzieś, gdzie jeszcze nie byliśmy. Tutaj. O dupa, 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 dupa. O! Ale sobie kolegów teraz narobiłem. O matko święta, to był fail. To był naprawdę fail.
Nie doskoczyłem do tego. Eee, tu nigdzie nie dojdę, ja chcę tam do góry. Do góry mogę na hama przebiec, ale nie zamierzam. Bo to się źle skończy, więc wezmę sobie tą kładkę. I tamtą kładkę. Czy tam szafę, znaczy drzwi. O, dokładnie. I teraz kładka, drzwi. Kładka, drzwi. No gdzie te drzwi tak blisko? Musisz trochę skakać, o. Dobra, teraz stąd jakoś tu doskoczyć można. Pięknie. Tu jest skrzynka. Znowu jak zwykle full. Tutaj może, o! Dobrze, mamy sto tarczy. Teraz trochę życia by się jeszcze przydało, bym miał sto, sto, ale byłoby super. Teraz gdzie? Tutaj. Myślałem, że znowu. O, o, o. Chodź, skrzyneczka. No chodź. Może ty? Z daleka. Na wszelki wypadek. O, ammo do pistoletu. Kanapa. Mówiłem wszystko, mówiłem tylko wywalić. Tu jest coś. Co ja zrobiłem? A, włączyłem rypaczkę. Teraz jak jest rypaczka włączona, jakby tam... Mówię, tam sobie pójdę, żeby te skrzynki zdobyć. Ale włączyłem rypaczkę, a odchodzi, one się boją tego. Jeszcze chytrz. A jak się boją, to nie będą podchodzić. Dobra. Teraz jakieś coś jeszcze by mi się przydało. Dobra, to nie chcę tej skrzyni, i tak pewnie jest na niej coś, co ja już mam, więc chodźmy. Im bliżej tego czegoś, tym bezpiecznie. O! Zajebiście. Dwóch? A nie, tylko jeden myślałem. A dwóch. Po co to jest tych, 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 tych takich... Yy, jak to się nazywa? Beczek. Beczki są super praktyczne, jak nie ma ammo, ale tutaj na braki ammo narzekać nie można, więc nie wiem. Nie, pistoletowe. Ryb. Gdzie to jest właśnie rypaczka? I one się jej boją, widzicie? O ty świnio jedna, patrz, no rypaczki się nie będzie bała.
To są pająki. O, no tak, bo teraz się będą ciągle spawnić. Run. Chciałem jeszcze skrzynkę tak rozwalić, tak ło, ale nie wyszło. Patrzcie, jak teraz tam się boją. Dobra. Yy. Jeszcze gdzieś... Mm, no. Tutaj są skrzynki. One mnie jakoś tutaj jakby prowadzą. Ammo, na zapas. Nie no, żartuję. A tu nic nie ma. No. Mm. Kupię krzaki. Dobra, teraz więc idziemy tutaj i tutaj. To będzie takie magiczne miejsce. Tam pójdziemy. Świniaku. Ale śliczny. Ta broń jest naprawdę mocarna. W każdym razie tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Ponieważ już do, zbliżamy się do dwudziestu minut powoli. I pora na outro, a konkretnie najpierw słowne, a później mówione. Odwrotnie. Znaczy jeszcze inaczej. Najpierw słowne, a później takie tu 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 tu, że będzie muzyczka. No, <laughs> więc tak. Jeżeli się podobało, mile widziane łapki w górę, udostępnianie i dodawanie do ulubionych tego filmu. Jeżeli chcecie dostać informacje o tym, kiedy wrócę następny film i jeszcze następny i inne serie, to zasubskrybujcie ten kanał. I mówiłem za blisko mikrofonu, sorry, ale cześć. Aha, no tak, muszę zapowiedzieć. Outro. Outro, właściwie outro. Nie wiem, czemu powiedziałem dwa ty. Outro.